Dzień dobry!
Witajcie ludzie, z tej strony Zdzichu, a to już gramy sobie w D L C, coś tam, coś tam, coś tam.
Drugi odcinek. Tiny Tina Assault on Dragon Keep.
No właśnie, Mixer z nami gra, jak zwykle.
Da. Poko- przed chwilą pokonaliśmy bossa, ma- bo mamy już trzydziesty level. No, bo przeszliśmy sobie fabułkę. Oczywiście nie będę zdradzał, bo prawdopodobnie w przyszłości ją przejdziemy. I właśnie przed chwilą pokonaliśmy bossa. I pamiętacie, jak ostatnio bossa zabijaliśmy, że...
Mniej niż minutę go zabiliśmy.
No właśnie, w mniej niż minutę. Takomu z, yy, życie schodziło, tak bu, tako, o tak bu. Tak jak naboje. O takomu schodziło.
No, bo jeszcze we dwóch strzelaliśmy, więc...
No właśnie, napierdalaliśmy.
Jeszcze wieżyczka. Trój.
To jest...
Chrmlke.
Co?
No, trzeba otwierać skrzyneczki, bo...
Amosy, trzeba zbierać. O, szkieletony. A właśnie, ten D L C bardziej takie R P G, faktyczne, takie wiesz, Skyrim. Jak to, na miecze czy coś.
E. No R P G nie rozumiem, dobra, fajnie. Jediem z tym koaksem.
Da. What the fuck is this?
Wow, nie mogłem tego podnieść.
On umarł?
Nie wiem.
Umarł.
E. Coś tam było do interakcji chyba. Ten miecz.
O.
Oj, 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 oj.
Ten miecz trzeba pulnąć.
No giń! Szkur, a.
Ten miecz trzeba popchnąć.
Po co ten nóż się wyjmuje?
Żeby chyba nie działał.
Bo to jakby nieśmiertelność chyba mu daje.
Kury spowolnili. Patrz, tutaj spowalniają.
No.
Wiesz, bo oni mają miecze, dlatego. Takie jakieś ulepszenia mają. Gorsza broń, ale jakieś magię.
A to... A to skurczybyki jedne.
Teraz pozabijamy ich.
O, jest tu resp.
Nie, z tego nie.
Please stop.
Z tego też nie.
Proszę cię bardzo, wykończyłem go z...
What? What? What?
It wasn't my time.
E, patrzyłeś, jaką celność ma ta broń, bo... Nie wiem, czy mówić, że to leg.
Nie, jak się nie trzęsie się. O shit, co to jest?
Ale ci się coś... What the...
No.
Rzuć wieżyczkę, czy nie?
What the skeleto.
Stay still.
Oj tam chuj tam z wieżyczką. Patrz, tu przecież tu nie ma w ogóle przeciwników godnych wieżyczki.
O, spójrz, spójrz, spójrz na to. Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj.
Och.
Teraz. Na to. A nie, nie mam. Użyj bazuki.
I won't die here.
Bo użyć bazuki!
Co?
Wycofaj się, wycofaj się i użyj bazuki. Szybko.
Ale ja go pokonam.
No to daj mi go. Albo mnie podnieś szybko.
To masz ty go.
Szybko mnie podnieś.
No giń!
Podnieś mnie.
O shit. O shit! Zblokowała mi się pomocy. O, żyjesz.
<laughs>
Wiedziałem, że jednak...
Szczęście miałeś, bo zblokowałem się.
Is good. Dobra, idziemy dalej.
Czekaj, czy zamieniłem tak jak chciałem, bo przytrzymałem i chciałem, żeby się zamieniło. Czy to tak zadziałało?
Co to jest za gówno? Spójrz, z nimi walczy.
Zadziałało. Yy, what?
Spójrz. Tam jakieś gówno z nimi walczy. Rock Golem.
Dawaj, rozwalimy go.
Snajperka automatyczna.
<laughs>
O!
Kurwa, koniec ammo.
yy, może nie.
Ale jak to się mierzy tym?
Ty! Czym?
To był bazuką.
No tam, bo tam jest na dole taki ten...
To on musi strzelić ją po prostu.
Ale tam jest taka strzałeczka obok tego.
Oj, chuj mnie to.
To ozdoba chyba.
Jak się tak trzyma bez tego, bez niczego, to tam coś takiego jest.
Chciałbym zbierać ludzi.
Dziwne dialogów nie ma.
No bo jeszcze nie doszliśmy do miejsca.
<laughs> Ile pieniążków mam.
Ale miejsce jest z tyłu.
Wiem, ale ja tylko chciałem odkryć teren.
<laughs> Już ludzie pewnie zobaczyli, ile pieniążków mam.
No, ja też mam tyle. Nawet więcej chyba.
<laughs>
No, no, tego no. Yy, wszystko legalnie. <laughs>
E, e.
No i jak?
Tam są schody.
Ach tak.
Z drugiej strony.
Panie, co, matka ci nie uczyła chodzić po schodach?
Yy, ja po linie wchodziłem.
Bandyta będziesz chodzić? Dobra, to nie są schody, ale pierdolić.
Noż kurwa.
Wieżyczkę możesz pod siebie rzucić tutaj.
A zresztą ja się przecież tepnę, to i ciebie tepnę.
No dawaj. Gówno.
Dobra, jedź, bo...
Am.
Tak.
Bardzo ciekawy odcinek.
Zjebaliśmy tym schodzeniem.
Ja ci nie kazałem schodzić.
Ach tak?
Ach tak. Wow, miałem tysiąc ammo, teraz mam trzy.
Nieprawda. No to powiem ci to, że to nieprawda. No kurwa.
To piękny ziołek się w życiu zwalił.
Ej, co ty robisz?
Jedziemy.
U.
A! Fajna broń. Taka tęczowa.
I teraz jakby się wczytywało od nowa, bo wiesz, byśmy skończyli nagrywać, to by teraz stąd zaczynało?
Nie, nie wiem. Chuj mi to.
You've entered the town of Flame Rock
Aha.
O.
Refuge. In the distance, you see the town's scouting blimps, always alert in case of battles and stuff. What you gonna do now?
Stop playing this game?
Let's talk to some townfolk.
Grand idea.
A grand idea.
Da.
Yy, ty masz taki u nich pogłos, że mówię przez ten komunikator, czy też taki
This world will remain in
Tak.
wyraźny?
darkness.
Przez komunikator.
A u mnie taki strasznie wyraźny, jakby byli naprzeciwko mnie.
Znaczy... No bo o to chodzi w tym komunikatorze.
Ale gruba. I moje, moje rozjaśnianie tekstur.
A nie, nie, nie. Za, dawno nie grałem.
Chujowo?
Jeśli...
The queen has gone missing.
Coraz lepiej.
Maybe her bodyguard Eleanor knows where she went.
Lol. Dobra, jedim z tym koksem, to rozwalić trzeba.
Moją pochwę.
Sounds like we should go find this Eleanor.
O, co? Jakie sklepy, zajebiście.
Aha.
Yy, ammo to nie jest to.
<laughs>
To jest, to jest medyk. To jest ammo.
I am but a humble merchant, and these are my wares.
<laughs>
You have chosen wisely, wise chosen one.
Dobre. Dobre.
Kupuj wszystko.
Until we meet again.
Dobra, sprzedaj te gówno, co ci niepotrzebne.
Da. Sprzedać ten taki rozpier... rozpierdzielający ten?
A rób co chcesz, przecież ja ci nie każę.
No sprzedaj, bo krótki zasięg.
To mi się przyda.
Bullets for coin.
To gówno. Mam lepsze. To słabe. Mam lepsze.
Złom.
Sło, złom. Mam lepsze. Mam lepsze. Y.
No.
Mam lepsze. Ile damage'a? Boż. Y.
Znaczy no, to tam gdzieś przecinek jest, to wiecie. E, no.
Mm, nie. Mm, mm, nie.
Nie.
Mm, nie.
Nie.
Mm, mm, mm.
No szybciej my się nie się zastanawiasz jak gówno w przeręblu.
To wyjebie, to
No.
Ten, to bazuka też chyba.
wyjebie. Nie, bo może się przydać na dalsze odległości. You know. Nie.
Też sobie zostawiłem jedną.
No szkur.
I shall see you soon.
Y, y.
No i wio.
Mam lepszego granata. Czekaj, patrz, jakie jeszcze tarcze mam.
Dawaj szybciej, bo odcinek cały spędzisz tutaj.
Y, tak, ludzie muszą wygląda- y, wiedzieć, jak sklep wygląda.
No i te miliony, które mamy.
Chodzą plotki, że większość gry właśnie spędza się w menu tej gry.
No dobra, już tyle, starczy tego.
Patrz, jeszcze mam taką samą tarczę.
O, jakiś pedał przybiegł.
No.
Nie, stój!
Znowu ma tutaj? Ty, tarczy nie mogę sprzedać.
Dobra, zostaw to, idź.
Tej tarczy sprzedać nie mogę. No, I can't do this all day. What?
To jest skill. Weź tą tarczę jakąś sobie lepszą weź.
Ale ja jej sprzedać nie mogę, tej takiej złotej. Ej, dobra, pieprzyć, kiedyś coś z nią zrobię. Na razie w dupie mam, dobra, chodź.
A może... Nie, chodź, chodź, chodź tu. Do sklepu podejdź.
I am but a humble merchant, and these are my wares.
Co, co?
Do sklepu podejdź.
No.
No kliknij E.
Coins for bullets, bullets for coins.
I weź sobie tam po lewej, na samym zakładce po lewej masz takie właśnie zwroty. Zobacz, ile sprzedałeś tej
Ye old goodbye.
tarcz. Czy sprzedałeś chociaż jedną, czy dwie, czy trzy?
Oż ty w kurwej.
<laughs> No właśnie.
What?
Skąd?
Też tak miałem. Weź sprzedaj aż do końca.
Okej.
Chyba że masz gorsze, to nie.
Co, ono jest ich nieskończoność?
Nie wiem, też tak się stało.
Zwroty.
Sprzedawałem do upadłego.
Się debil rozpędził i sprzedał parę broni.
Ku...
<laughs> Ale może się zwrócić.
Wiem, <laughs> kurwa, dobrze, że to dali. Same cztery najlepsze moje podstawowe bronie. <laughs> Oj, byłoby, kurde, grubo.
No to... To takie śmieszne było, wow.
No, grubo by było.
Chodź.
Uff. Dobrze, do...
Mamy znaleźć L na...
Uh, the bodyguard isn't here.
Dobrze, że zrobili zwroty.
Oh, whoops. Forgot to put her piece on the board.
Kurde, ale to był dobry pomysł z ich strony.
Blam! Well, it looks like she got a problem.
E,
I punch her problems.
Coś mówi.
I talked to her. In character, of course. <clears throat>
Idź tam. Do celu, myśl, misji.
o, będę mówił jako tego, charakter. Słyszysz? Będę mówił jako charakter. Czy chcesz ty mówić?
A co ona tu robi?
No jest bodyguard.
<laughs> Nie.
To jest ochroniarz. Dawaj,
Aha.
Aha.
chcesz ty mówić, czy ja mam mówić?
Ja powiem.
Dawaj, no.
Good morrow, fair maiden. Does something trouble you?
What?
Ty.
The queen is missing. She went into the forest to bring the light back to the world.
So where'd she go?
She said something about using the tree light to undo the curse.
<laughs> Oh my god.
Gdzie ty się patrzysz?
That must be where she's going.
Won, zboczeńcu.
And so your purpose became clear.
Spieprzaj.
You gotta go to the forest and help the queen.
Enter forest.
You know what I love about this village? Not as much knocking.
Ojże, że nie się śmiejesz, pedalu jeden. Idziesz czy nie?
Przecież tu głowę...
Jak dupa.
Przecież tu głowę włożyć można.
I się udusić. Co to było?
Granat.
Dobra, go.
A ja mam osiem granatów.
Tam jest do zmienienia skillu?
Ke?
Nie, pierdolić, chodź.
No idź ciągle z misją, kurde, co wy się chodzicie jak na wakacjach?
A gdzie jesteśmy?
O, bo ja zwiedzam!
Nobody's technically allowed in the forest since the world went dark, but the gatekeepers are real pushover.
No właśnie.
Znowu pieprzy?
Just tell them I sent you.
O!
O, szubienica.
Nie, ja moja. A właśnie, wiesz co? Muszę ci się czymś pochwalić.
Keke?
Co?
Kupiłem sobie jednorazową używaną szubienicę na Allegro.
Aha.
Aha. A ja, za, a ja mam zamiar sobie kupić yy, yy, mucho, muchołówkę. Tą.
Dobra, dobra, teraz chodź, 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 chodź.
Czekaj, jak to się nazywa?
Chodź, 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 chodź.
To, wiesz, rosiczkę.
Zagadaj do twojego, do swojego chłopaka.
Spieprzaj, ty... Wygląda jak ten.
No ty gadaj.
Nie, dobra, ty gadaj.
Yes, the queen went into the forest. It's too dangerous to go alone.
Aha.
I shall accompany you.
O, mm,
Just one second.
Jakiś pedałowaty człowiek.
zdzichu.
Whoop, time out. I gotta save this.
<laughs>
This Tina.
What the f...
It's Mister Torgue! Tina!
<laughs> Jaki ryj.
Put me in the game!
Cicho!
Okay, the gatekeeper is now Mister Torgue.
Woo! Fantasy! So I'm a gatekeeper, huh? In that case, you gotta prove your badassitude past me. First task, blow up the village's scouting blimps with the fire weapon. Because reasons!
Dobry gość.
Dobra, ja idę tego po lewej wziąć, a ty idź tego po prawej. Mamy podpalić balony.
Aha.
Balony.
Tak. Nie cycki, tylko balony.
O kurde, poszedł tamtędy, bo bliżej.
No już spaliłem jeden.
Her beauty brightens the
Dobra, mi tak równo.
Mogłeś to zrobić łatwiej, że tak powiem.
Czyli?
Czyli tak jak ja. O, stąd mogłeś strzelić, kurwa, ale mi nie dało się.
Wow, balony.
We just destroyed the village's only way to see approaching threats. We had no reason to do that.
Ale pierdolnęło. <laughs>
Idziemy do tawerny.
Jeszcze tam jest jeden balon.
Nie.
Dobra, idź szybciej do tawerny.
Oh, Borderlands to jest naprawdę
Co mi?
Piękna gra.
dziwna bardzo. I dlatego jest piękna.
No ale co, niezadowolony jesteś z tego prezentu?
Bardzo.
Czy nie jest... Ja powiedziałem, czy nie jesteś zadowolony z tego prezentu.
A, jestem zadowolony.
<laughs> Szybko idź do tej tawerny.
To dobrze.
Wait, this town doesn't have a tavern.
Ta gra to jeden wielki random.
O, słyszysz, nie ma tawerny. <laughs> Teraz ma.
<laughs> Nie było tawerny.
<laughs> Moxie Taverna?
O, Moxie to ładna dupa.
Odejdź!
Moja jest!
So it's hard to find an ultimately disappointing?
Eh, ja chcę z nią pogadać.
No, Moxie to ładna dupa.
Da.
<laughs> On coś o tym wie. <laughs>
Tak, coś o tym wiem.
Przyblokowałeś mnie.
Hey, adventurer.
Patrz, idealnie.
It's closing time, but these idiots
Zablokowałeś mnie. Odsuń się, odsuń
Tylko tekstury
can't leave.
się, odsuń się, odsuń.
Could you throw them out for me?
troszkę słabe, ale...
A!
Don't be afraid to get rough.
Odsuń.
No niestety, wiesz. Da się tam jakoś do ciebie pójść?
Napierdolnę ci.
Thanks, sugar.
O, i da się dostać pod mapę.
Ale to nie tu.
No, yy, w normalnej fabule da się dostać pod mapę i tam jest ten.
O.
Można i zajrzeć na gacie.
Zabiję go.
Ja zrobiłem screenshota i mam to w schowku i będę się przyglądał.
Ja go zabiję, bo jest moją dziewczyną, ja moją dziewczynę będę bronić. Nie, zobaczymy, kto pierwszy go zabije. Przeczytaj sobie y, tego questa, co mamy zrobić.
To co gdzie?
Punch bar patron. Co? What?
Borderlands, motherfucker.
A.
To jest cytat chyba, bo on tak coś pierdolił.
Aha.
Aha.
Gdzie on jest? Zajebie go ze snajpera. O, idzie tam. Ej! Napierdalam w niego on! No to w dupie.
Y...
O, obczaj to! Obczaj to!
Czekaj, gdzie jest motherfucker?
Stój!
No szkur!
Jak on żyje?
Czy ty to si?
Ja chyba mu trzeba ten, w ryja walnąć.
No. W ryja mu trzeba walnąć, słyszysz?
No, dlatego ja go jebnę.
<laughs> Teleportuje się troszkę.
A to chu. Adrenalina mu się chyba włączyła.
Ej, oj!
<laughs> It suck!
Mój! Pierdolę go na skórę.
I ja później.
No ty idź od tyłu, ja go gonię.
No! O Jezu, jak pierdolną.
Tia, this makes no sense. Torg is ruining your campaign.
<laughs> Dobra, idziemy do...
I'm having fun. Well done! You're now badass enough to survive the forest.
Jaki ryj.
Ale piękny ma i co ty chcesz?
<laughs> No.
You're still alive. Good.
The Queen is counting.
Ja pierdzielę. Co ja gram?
<laughs> W grę Borderlands D L C.
Gram w grę.
Jaką?
Tomb Raider.
Myślałem, że Borderlands. cztery tysiące expa.
This new mission! I want you to blow up the ocean!
New mission!
On ma...
Blow up the ocean.
Please get him out of our way.
Aha, mamy spalić ocean.
Alright, fair enough. Okay, Mister Torg, I
Golipachy.
Co zrobić?
banish you to the stocks!
Zapalić ocean.
<laughs> Blowoce.
Teraz już nie.
Anyway, I'm called Davlin the Gatekeeper. I shall open the way to the forest.
Mamy dodatkowe tego zadania.
A teraz...
Chcesz zrobić je?
You will not survive the
Czy na
Nie wiem, jak chcesz.
the forest on your own.
fabule się skupiamy?
Jak chcesz.
I shall meet you inside and serve as a...
No to później się zrobi, pod koniec, pod koniec jak już skończymy fabułę, to będziemy robić te poboczne.
A no dobra, dobra.
Idziemy?
Da.
Szybko.
Ja cały czas tam idę, cały czas. Ty coś zebrałem.
Chciałabyś. The Forest!
O, to jest ta jego broń, tego, tego. Tego, co tak krzyczał przed chwilą. Ten z takim ryjem. <laughs> The Forest. Run, Forest, run.
Enter Forest.
Yy. Aha, okej.
Mamy znaleźć księżniczkę.
You enter the Forest of Tranquility!
Kurde. Nie dokupiłem sobie pocisku.
Tranquility? Co to znaczy Tranquility?
Tranquility.
Ten quality.
Boring.
To jest przymiotnik.
Hmm. Okay, good point.
Czyli?
Czyli... Czyli to jest...
Ale przetłumacz. Aha, spoko.
Dang, now I gotta come up with a better name for
Yy,
<laughs>
forest.
okej.
Jak on się nazywa?
No problem.
I've got it!
Y, sklep. Ammo.
Sklep ammo?
Damn! I knew I shouldn't have trusted trees.
Sklep ammo. Super.
Y, co tak się trzęsie? Co zrobiłem? Pierdzisz, czy co?
Drzewo nas goni tylko.
Queen Queen.
Okej. Okay. I'm ready. Drzewo nas goni?
Trzęsienie ziemi jakieś. A, spoko.
Ty, to wygląda jak ta cytadela z Half-Life'a dwójki.
Y, spójrz na to.
Na co?
Kojarzy mi się jakaś baka.
Porządki.
Czemu ja mu tak mało damage'a robię?
O ty w dupę.
Giń, szmato!
Gdzie to on? O. A ile ja mu robię damage'a? Widziałeś?
Bo ja go jeszcze przecież... Ja go jeszcze przecież tego.
Pomocy, pomocy, help, help.
Skakowałem. Za tobą. No.
Dziękować.
Moja wieżyczka mnie wyręczyła.
Widziałeś, kto pokonał je? Kto?
Z moją pomocą.
Da.
Bo ja skaguję.
A ja kurde zadaję miliard obrażenia.
Bo ja ich skaguję!
A ja milion
Tak.
You find a jewel on the ground.
obrażenia.
Ja pierdolę.
Maybe the queen left it to mark her trail.
What the fuck? Ale jasne gówno.
<gasps> Tak!
Then we should follow the jewel.
Ja chcę się z nią ożenić.
They'll lead us right to her.
Z kim?
Yeah, what Big Lily Style said. Just stick to the main road and you'll be safe.
Tą suką, co poleciała przed chwilą.
To co to jest?
Nie wiem, jakaś wróżka.
O, fajnie.
O, handsome.
O, znowu lata. Mogłeś nie strzelać.
Ja, jest. Ona jest nasza, ona jest nasza. Pixie, nazywa się Pixie.
Fajnie.
Dzwoneczek.
Hello, Queen, Queen, Queen.
A ja kupię rosiczkę i to wpadnie w to.
Jaką rasiczkę?
Rosiczka to, to ta, ta, ta muchołówka.
A, ta, ten kwiatek jebany.
Taka roślinka, wiesz co.
Tak, tak, wiem, to zjada sobie mięso.
Yy, ona nie, ona nie żywi się mięsem, tylko tym. Yy,
Ammo czy coś, nie wiem.
Granaty.
ona nie żywi się mięs...
Granat.
Yy, rosiczka nie żywi się...
O, teraz jest dobra okazja, żeby użyć tego. <laughs>
No.
O, drugi wyrósł. <laughs> Jednym. O, ni.
Ech, muszę otworzyć drzwi komuś. Idź dalej.
What the fuck is... What the fuck is that?
Dobra? Z dwóch. Możliwe, że dłużej się będę wyciszał, więc będę pisał. Z dwóch.
Yy, w ogóle przydałoby się już kończyć, bo już czas minął, więc
Okej, okej. Ja mam tylko lekkie lagi.
tego... No, tak.
Hello! To chyba wstaje, nie?
Nie wiem.
To, to, to coś mówi, czy to to mówi?
Chyba te wróżki.
Mamy dwie wróżki.
Wydaje mi się tak.
Co to, kaktus?
Granata tam rzuć.
Granat.
Łapcie to na szczęście.
Uciekają.
Wow, ale dużo im robi.
To jest ten.
Wyciągający.
Czego tu jakiś grzyb rośnie? Czego to gówno nic im nie robi?
Nie wiadomo.
O, żyjesz, dobra. Ech.
I, ale przydałoby się kończyć, wiesz?
No.
Okej.
Także no. No już by się przydało... O!
O, czekaj, tam jest skrzynka, chodźmy tam.
I tam się pożegnamy. U.
Duża.
O ja.
Ale lagi.
Bierzemy cycki ammo. Broni nie bierzemy, bo gówniana pewnie.
No jak? Człowieku, przecież tyle.
Dobra, więc z tego miejsca ludzie się będę z wami żegnał, więc subskrybujcie, łapkajcie górę, dobry komentarz na was proszę i zachęcam was do oglądania moich innych filmików z tej gry, innych gier, czy tam wcześniej z wami żegnam.
Ja też z wami żegnam, cześć.
No. Mikser. Mikser.
A i pisz, napisał na dole.
A, dobra, no to nara.